Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym materiale na kanale z Epickich Bitew. Tym razem mamy na ekranach pierwszy raz najprawdopodobniej w tej w ogóle serii u mnie na YouTubie, czyli mamy włoskiego niszczyciela 10 tieru, czyli Controcarro 3 Minotauro. I mamy mapę Bezpieczna Przystań przy wylosowaniu na same poziomy 10. Jeżeli chodzi o działo w Controcarro 3 Minotauro, czyli w skrócie w Minotaurze, mamy kaliber 130 mm, uszkodzenia 530 i 256 penetracji na zwykłych pociskach. Natomiast jeżeli chodzi o pociski goldowe, są to pociski kumulacyjne, też 530 uszkodzeń i penetracja 330. Ogólnie Controcarro 3 Minotauro będzie miał dość dziwny magazynek, znaczy ma dziwny magazynek, ponieważ ma, z tego co mi Dominik powiedział, albo 10, albo 8 sekund między pociskami, 5 pocisków w magazynku i wydaje mi się, że sam magazynek załaduje sobie w około 40 sekund. No, dostaliśmy niestety z Golda strzała od Eboli i od 260, a my się nie przebiliśmy pierwszym pociskiem. Drugi pocisk też niestety nie wszedł. Ja już to w ogóle próbuję po raz szósty nagrać tą powtórkę, tylko że teraz nagrywam innym programem niż wcześniej. O, teraz też nie wszedł pocisk. Ale obiekt 279 Early obrócił się na 277, przez co mogliśmy ten jeden pocisk wsadzić w ebolę. Tylko nie czy to było w bok czy w tył, no ale no mniejsza z tym. Ogólnie tutaj będzie rekordowa ilość obrażeń, jeżeli chodzi o to, co ja widziałem na poziomach 10, co się działo. No mi się ani razu nie zdarzyło takiego wyniku zrobić. A tutaj też nie wiem, jak to wyszło w ebole, ponieważ mieliśmy narożnik, można by powiedzieć, do przebicia. Dolna płyta AMX M440 i 54 weszło pierwszym pociskiem, drugim pociskiem również to wejdzie. Z tego, co mi się wydaje, w AMX M454 nawet weszłoby z pocisków zwykłych. Swoją drogą teraz, jak widać na minimapce, ja sobie stoję obiektem 268 na półeczce na A1. No, miałem też pociski załadowane, tam chyba z tego co ja pamiętam 6 czy 5 pocisków goldowych. I zwróćcie uwagę na tego KPZ 07 RH przeciwników, znaczy PE przeciwników. Dominik się wycofuje, ponieważ nie miał załadowanego magazynka. Ja cały czas stoję na tej półeczce.
O, wychyla się obiekt. I, znaczy obiekt KPZ-07P. Swoją drogą on chyba był na czarnym rynku, coś, znaczy coś pseudo czarny rynek. I tutaj obiekt oberwał za 546. Znaczy obiekt, kurde, co ja z tym obiektem? KPZ-07PE przeciwnika dostał za 546. I to jest jedyny damage, który zrobiłem w tej bitwie. Co <laughs> też jest tym bardziej dziwne. Obiekt 140 dostał z podpaleniem. Zresztą jak widać mam jeszcze kolejnego moda, bo to już widać nad pociskami było mod, który się nazywa Achievements in Battle, Achievements to Display in Battle, czy jakoś tak. Jest to mod, który wyświetla medal akurat w momencie, w którym się go osiągnie. Zostało nam 540, 554, 454 <laughs> damage'a do zrobienia dużego kalibru i mamy duży kaliber właśnie w tym momencie. 5355 damage'a, 5029 WN8. Są to fioletowe już statystyki konta, czyli no bardzo dobry kolorek. Chociaż kolory nie grają, znaczy staty nie grają. Mamy 3 fragi na koncie, w sensie Dominik ma 3 fragi na koncie oraz jeden strzał od grilla, który się nie przebił w nas, ponieważ trafił w gąsienicę. I to jest jedyny moment, gdzie Minotauro nic nie... W sensie nic się nie zrobiło dla Controcarro 3 Minotauro, gdzie grill się po prostu nie przebił. No, mamy bokiem E5, dostaliśmy fightera, czyli zniszczyć 4 do 5 pojazdów. I mamy ukończone zadanie główne misji na obiekt na T55A z kampanii oraz robi Dominik widzę na Chimerę. Mamy zniszczyć jeszcze 5 pojazdów w warunku pobocznym i wygrać bitwę. Mamy w ogóle 6251 damage'a, 7113 WN8 i przeładowanie magazynka, ponieważ przeciwnika Grill 15 jest robione przez E50 sojusznika oraz E50M dokładniej rzecz ujmując oraz ISA 7. Zbliżymy się do miejsca, gdzie było wykryte ostatnio Batchat 155-58, czyli przeciwnika artyleria. Pokazała się również druga artyleria, jedna koło drugiej. I ciekawe, dlaczego koło wody się ustawiły. Niestety zostaliśmy ogłuszeni przez Batchat Artę i E50M staranowało właśnie przeciwnika artylerię. Podejrzewam, że gdybyśmy byli nieogłuszeni, w sensie bohater powtórki byłby nieogłuszony, to bylibyśmy w stanie zdjąć tą Batchat Artę. Także co, w tym materiale to by było na tyle. Także jeżeli Wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Trzymajcie się, na razie.
Would anybody like some pound cake?
I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some pound cake, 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 some cake, cake.